W najbliższych planach występowych jest e, Sabat Czarownic, prawda?
Tak, Sabat Czarownic.
E, Tu są kontrowersje wokół występu Conchity Wurst. Niektórzy nie chcą jej e, oglądać na scenie, nie chcą w ogóle jej widzieć w Polsce. Jak pani do tego podchodzi? Jak pani ocenia jej postać?
Znaczy ja nikogo nie oceniam. E, Po prostu staram się kochać ludzi, a przede wszystkim akceptować ich takimi, jakimi są. E, Nigdy nie posunęłabym się do tego, żeby stawiać kogoś w gorszym rzędzie, tylko dlatego, że inaczej czuję. Uważam, że to jest bardzo nieludzkie. E, więc nie, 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 po prostu nie żywię takich uczuć do nikogo. I
Ale to chyba też należy e, Conchitę nazwać kreacją artystyczną, prawda?
myślę, że tak. I najlepiej zapytać Conchitę, jak się czuje w swojej skórze.
A jest to coś, co pani się podoba, odpowiada?
E, może to nie jest w moim guście, ale na pewno tego nie neguję, dlatego że nie pozwoliłabym sobie na to, żeby negować innego artystę i mówić mu, jak postępować i co ma robić i co przekazywać swoją postacią innym ludziom. On musi to wiedzieć, publiczność musi to akceptować lub nie, rynek zawsze to zweryfikuje na końcu. Więc nie do mnie takie decyzje. E, nie jest to w moim guście, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo wielu artystów nie gra w moim guście muzyki, a jednak są podziwiani przez rzesze fanów i kochani. Bardzo dobrze, no i to jest w nas najcudowniejsze, nas ludziach, że jesteśmy różni, a artyści wręcz powinni być różnorodni. Czasem wkurzać, czasem e, wzruszać, czasem dawać e, dużo dobrej zabawy na scenie, ale powinni być kolorowi, bo jeśli będą wszyscy tacy sami, to przestaniemy się nimi interesować. Przestanie to być w ogóle ciekawy rynek, więc to już tak już jest.